Z tej strony BartiPl, witam was w pierwszym odcinku ze Slither kropka i o. BartiPl. <laughs> Trochę dziwnie wyszło. Szkoda, że nie widzę, jak piszę, no ale dobra, niech będzie z tym przecinkiem. Mi się to podoba. Ale to dziwne to sterowanie. Ale fajne. Tylko nie wiem, jak się przyspieszę. Chyba nawet może, może się nie dać, ale no cóż. Ja pomyślcie, że takiego dużego mogę, mogę, lecz nie muszę zabić. Ile mocy, ale bym tam wlazł, ale mnie niestety by zabił. Jak się przyspiesza? Jak ktoś wie, może mi napisać. Z chęcią. Z chęcią się dowiem. A, już wiem. To trzeba przytrzymać i on będzie szybciej chyba las. Mhm. Trzeba parę razy kliknąć i on przyspieszy. Masa, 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 masa. No, wszystko zżarę, ale już blisko było i bym mnie zabił. O, jest, jest masa, jest. Mogę tu się obkręcać. To nie jest tak typowe Snake. Możecie to mniej więcej kojarzyć ze Snake'iem. Ja już nawet ile tu mam masy? sto osiemdziesiąt. Tu się zakręcę. Tak żeby... Mu... Taki kurdupel mnie może zabić, na serio. To jest gra... No nie. Akurat mi tak przyspieszył. Więc mi się ta gra jak najbardziej podoba. Będę z niej na pewno, jestem tego praktycznie pewien, robił serię. Jest dla mnie bardzo, ale to bardzo fajna. Ja to gram na tablecie, jak ktoś by nie wiedział. Masa, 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 masa. O, może na niego zapoluję. Jest! Widzicie? No i mnie zjadł. No może mnie nie zjadł, ale w niego wleciałem. trzy, dwa, jeden i go. No ja takiego dużego mogę zjeść. Tylko muszę się bardziej nauczyć przyspieszać. No oni tu masę. szesnaście tysięcy. Szacun.
To jest coś w miarę podobnego do bardzo wam naj, najpewniej znanej gry ze Snake. Nie, na serio, muszę się nauczyć <laughs> przyspieszać. Jakoś na komputerze, jak coś tam nie grałem za dużo, to bo mi strasznie lagowało, tu praktycznie w ogóle. Co najwyżej reklamy mogą lagować. Ale tu mi nie za bardzo, bo mam w miarę dobry internet. Okej, dobra, nauczyłem się. Już wiem, jak przyspieszyć na pewno, jestem tego praktycznie pewien. Może nawet nie są węże, ale to takie glizdy. Takie robaczki. Ale długi. Czy może mi się uda? Mm, źle to strasznie zrobiłem. Chciałem go zjeść. Uuu, jak szybko płynie. Jaki wielki, jak szybko jedzie. Ale jak się szybko jedzie, to wam masa maleje. Niestety takie, taka jest prawda. O, podkradnę ci tu coś. Mogę tak się owijać fajnie. Mi się nic, ale tu nic nie stanie. Jest, dobra, zjedzony. Może nie zjedzony, tylko zabity. Bo zjeść to może mi ktoś go ukraść. Jaki, jaki mały kurdupel go. O, no serio. Przecież on mi tak jakby wleciał. Miałem, chyba pobiłem mój rekord, bo miałem trzysta dwadzieścia ileś. Okej, udało się. To jest dla mnie, według, le, według mnie dużo, dużo lepsze niż Agaria. Agaria to były kulki, się zjadało i tyle. Nic aż tak w tym nie było, a to jest więcej, szczerze mówiąc, akcji, więcej rzeczy da się robić. Ło. Ja takich przyspieszających nie lubię i to bardzo. No jak? Jak to możliwe? Jakiś cheater. To jest praktycznie niemożliwe, żeby on tak zrobił. Dwóch nas zabić, no po prostu.
O ile patrzcie, największy wąż miał. Musi, pewnie miał jakiegoś buga. Ja idę za tym czymś. Za tą kropką, co się tak mieni. Ale nie wiem, ile będę... Ona chyba prowadzi do największych węży. No... No i super, jak ja się przez to przedrę. Ja w dobrą stronę idę w ogóle? Chyba nie. Chyba albo tak może. Tu mogę się tak owijać fajnie. Chodź. No, zielona kulko. Pokaż mi miejsce, gdzie jest najwięcej masy. Ja go chcę zjeść. On idzie za tą kulką. Ja teraz się postaram przyspieszyć i mu zrobić... No nie! I mu zrobić taką sztuczkę, żebym go rozbił. Już bo on się o mnie rozbił. No nie udało się, no ale jeszcze mogę popróbować. Nie dam się już tak. Ilu masy, masa, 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 masa. Ło! Ło, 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 moja, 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 moja masa była. Przez długi... Miałem ile? czterysta pięćdziesiąt jeden. Taka dziwna. Dziwny ten robaczek teraz, taki biały. Taki pospolity. Możecie, jak jesteście du- duzi, możecie kogoś otaczać. Aż w końcu polegniecie. Aż w końcu ktoś polegnie. Sorry, źle to wypowiedziałem. Mi się ta gra bardzo podoba. Nie wiem jak ja. Jak wy. Sorry. Mi się mówi.
Na razie mam sto pięć. Jak nie macie lagów, to się będzie wam dobrze grało. Jaki mod? Ja nie mam żadnych modów, do niczego. Chyba że do Minecrafta, ale to już dawno było. Dawno go nagrywałem, już chyba przestanę. Albo może kiedyś powrócę. O, jaki fart! Jaki fuks! Ile masy! To moje, moje panie! Ile ja mam masy? sześćset. Jest. Teraz go toczymy. No nie, on chce mnie. On chce mnie otoczyć. No nie, no. Ale zlagowane to było. Hmm. A sześćset osiemdziesiąt jeden to jest nawet jak na pierwszy, bo jeszcze tak to nie grałem, jak na pierwszy raz nawet dobrze. To możecie być takim małym i może ktoś was zabić, to nie ma problemu. A nie, że w Agario duży rządzi i nikt go nie powstrzyma. A ci najwięksi potem legli, bo im się już nie chciało grać. Ja już grałem kiedyś w Agario, miałem pięć, trzydzieści tysięcy masy, grałem przez pięćdziesiąt minut. Jak mnie potem łeb bolał, jak byłem zmęczony, no to, to dla mnie tak, no nie wiem. Masa. O. A nie ma tak. Muszę odzyskać moją masę. Patrzcie, jak się zawinąłem. Tu się teraz zwinę ładnie. Masa. Wow, jest. Udało się, patrzcie. Jak to tysiąc pięćset jest. Udało się. Nowy rekord mój. Już, już zaraz będzie chyba dwa nawet. Mi się zaraz skończy czas nagrania. Tu. No i koniec. No ale na tysiąc pięćset, no to w miarę dużo, no. A już się będę z wami żegnał. Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie, więc na razie, cześć!